Podczas zebrań wiejskich w poszczególnych sołectwach odbyły się wybory sołtysów i rad sołeckich. Informacje na ten temat przedstawił podczas piątej sesji sekretarz gminy Świecie Leszek Żurek.
Wobec Rady Miejskiej. Jeszcze raz gratuluję.
Terminy zebrań zostały tak określone, żeby nie powtarzały, żeby nie, nie, nie nakładały się w jednym dniu, w tym samym miejscu i w tym samym, w różnych miejscach w tym samym czasie zebrania. I tak też się stało. Zebrania sprawozdawcze wyborcze rozpoczęły się od dwunastego stycznia. Pierwszym, pierwsze spotkanie w Topolinku i tutaj e, nastąpiła zmiana na stanowisku, e, na, zmiana sołtysa. W miejsce pana Michała Kuzioły e, weszła, jak już tutaj pan przewodniczący mówił wcześniej, pani Hanna Wojciekiewicz. Również została wybrana nowa Rada Sołecka w liczbie, w ilości pięć osób. Frekwencja wynosiła dwadzieścia cztery przecinek osiem dziesiątych procent. Następne zebranie to zebranie czternastego stycznia odbyło się w Kosowie i czternastego stycznia również w Kozłowie, tylko w innych godzinach. I tutaj nie nastąpiły zmiany na stanowisku sołtysa. Została pani Teresa Kądziela w, Kos-, w Kosowie, gdzie była dwudziestodziewięcioprocentowa frekwencja, i w Kozłowie również pozostał pan Bogdan Tarach nadal sołtysem i frekwencja wynosiła czternaście przecinek osiem dziesiątych procent. I w dniu siedemnastego stycznia odbyło się zebranie w Chrystkowie i tutaj rekordowa frekwencja pięćdziesięcioprocentowa. Nie zmieniło się sołtys, nadal jest pani Hanna Pilarska. Rada Sołecka w-, została wybrana w składzie trzyosobowym. osiemnastego stycznia odbyło się zebranie w Dworzysku, gdzie frekwencja wynosiła trzydzieści dwa przecinek osiem dziesiątych procent. Pan Mieczysław Topoliński nadal został sołtysem. dziewiętnastego stycznia zebranie w Sartowicach. Najniższa frekwencja właściwie w tych zebraniach, gdzie można było dokonać wyboru sołtysa i Rady Sołeckiej, to jest dziesięć przecinek siedemdziesiąt dziewięć setnych procent. Sołtysem nadal pozostał pan Czesław Woźnica. dwudziestego stycznia w Głogówku Królewskim frekwencja dwadzieścia trzy przecinek trzy dziesiąte procent. Pani Kazimiera Bartnik pozostała nadal sołtysem. dwudziestego pierwszego stycznia odbyło się zebranie w Polskim Konopacie. Frekwencja wynosiła jedenaście przecinek pięćdziesiąt pięć dziesiątych procent i tutaj nastąpiła zmiana. W miejsce pana Zygmunta Janaszka na miejsce sołtysa wszedł pan Henryk Molus.
dwudziestego czwartego stycznia zebranie w Grucznie, trzynaście przecinek osiem procent. Barbara Furtak nadal została sołtysem tegoż sołectwa. dwudziestego piątego stycznia zebranie w Sulnówku, frekwencja wynosiła szesnaście przecinek czterdzieści pięć setnych procent. Janusz Domachowski pozostał nadal sołtysem tej, tego sołectwa. dwudziestego szóstego stycznia odbyło się zebranie w Wiągu, gdzie frekwencja wynosiła piętnaście przecinek trzy procent i tutaj nastąpiła również zmiana. W miejsce Zdzisława Plewy sołtysem został pan Jan Kępa, tutaj zresztą obecny. dwudziestego siódmego stycznia zebranie w Czaplach, frekwencja dwadzieścia sześć przecinek siedem procent. Również nastąpiła w tym sołectwie zmiana. W miejsce pana Leszka Krzemienieckiego sołtysem jest, została pani Iwona Karczewska, również obecna na tym, na tej sesji. I ostatnie zebranie dwudziestego ósmego stycznia, Sulnowo, gdzie frekwencja wynosiła sześć przecinek siedemnaście setnych procent. Niestety taka frek-, takie, taka frekwencja, niska frekwencja, nie przekraczająca dziesięć procent, nie pozwoliła dokonać wyboru sołtysa ani Rady Sołeckiej. Tak więc zebranie zostało ponownie zwołane na dzień pierwszego marca na godzinę siedemnastą. W tym dniu, czyli dwudziestego ósmego stycznia, w związku z tym, że nie można było wybrać sołtysa, można było z kolei dokonać przyjęcia sprawozdania. I tak też się stało, tak również we wszystkich sołectwach sprawozdanie z wykonania planu finansowego zostało przyjęte pozytywnie przez zebranie wiejskie, została przyjęta stosowna uchwała i praca Rady Sołeckiej i sołtysa we wszystkich sołectwach została przyjęta pozytywnie. Proszę Państwa, o czym, jakie sprawy zostały poruszone na tych zebraniach? Ano, przede wszystkim to była sprawa dróg, ulic, chodników, oświetlenia. Podjęte zostały rozmowy również na temat przyłączy kanalizacyjnych, przydomowych oczyszczalni ścieków, budowy świetlic wiejskich czy wyposażania świetlic, zabezpieczeń przeciwpowodziowych, dojazdu dzieci do szkół, budowa placów, placów zabaw. No i oczywiście bardzo ważna rzecz, częstszych wizyt, może nie wizyt, ale kontroli czy przyjazdów Straży Miejskiej, która to, co prawda, nie może być w każdym miejscu, ale taka sugestia była mieszkańców, żeby Straż Miejska dojeżdżała w takie newralgiczne miejsca naszej gminy częściej, jeśli to jest możliwe.
I tak też na te wszystkie pytania, bo to były pytania, nie były to wnioski, które były jasno i formalnie sprecyzowane, na miejscu odpowiadali zaproszeni goście, bo na każdym spotkaniu byli przedstawiciele Urzędu Miejskiego, jak również radni Rady Miejskiej. A w zebraniach łącznie uczestniczył burmistrz, zastępca, ja uczestniczyłem, kierownik Wydziału Rolnictwa oraz pracownicy Wydziału Rolnictwa i, i mojego Wydziału Organizacyjnego, gdzie dokonywaliśmy jakby takiej oprawy tych, tych wszystkich czynności, czy oprawy zebrań pod względem formalnym, aby dokonać sprawnie wyboru sołtysa i Rady Sołeckiej. Uczestniczyli również bardzo licznie przy członkowie Rady Miejskiej, między innymi przewodniczący Rady Miejskiej Jerzy Wójcik, pan Zbigniew Rydziel, Janusz Rogala, Henryk Molus, pan Krzysztof Modrzewski, którzy, no, tak jak mówiłem, czynnie brali udział w tych zebraniach. Były również sformułowane wnioski, które zostały skierowane już bezpośrednio do wydziału, a między innymi chodziło tutaj wnioski takie dotyczące dróg, głównie tak naprawdę nie naszych <laughs> właśnie dlatego to są, to są drogi z reguły powiatowe, jak i również drogi, drogi wojewódzkie. I również chodziło w tym, w, przy okazji tych, tych rozmowy o drogach chodziło o wycinkę drzew, również tych drzew przy ulicach, przy drogach nie naszych. I w związku z tym, jeśli taki wniosek został sformułowany, a my mamy z protokołu, w protokołach zapisane, to został skierowany bezpośrednio do wydziałów merytorycznie odpowiedzialnych i będą stosowne odpowiedzi, czy ewentualnie będziemy monitorować, aby te wnioski zostały zrealizowane na tyle, ile jest to możliwe. To tyle, proszę Państwa, z tych zebrań. Cieszę się bardzo i chciałbym podziękować wszystkim uczestniczącym i również z tego miejsca pogratulować wszystkim tym, którzy pozostali nadal sołtysami, będą pełnić funkcję na najbliższe cztery lata, jak również tym osobom, którzy zostali wybrani jako nowi sołtysi, i życzę dalszej miłej współpracy, jak również z radnymi, tak jak i z Urzędem Miejskim. Dziękuję bardzo.
Na czwartkowej sesji poszczególne komisje Rady Miejskiej przedstawiły plan pracy na dwa tysiące jedenasty rok.
W świecie plan pracy komisji Radzie sprawozdanie z tego, tej inwestycji.
Wzorem lat minionych nie zabraknie również wyjazdowych posiedzeń komisji.
To ta kontrola zaplanowana.